Ruszył Zabrzański Budżet Partycypacyjny. Każdy z nas może w dniach od pierwszego do dziesiątego maja wybrać trzy projekty na stronie zabrze kropka z wibo kropka p l. W szczególności zachęcam Państwa do wybrania projektu numer sto czterdzieści trzy pod tytułem Doświetlenie latarniami solarnymi L E D przejść dla pieszych przez ulicę de Gaulle'a na skrzyżowaniu z ulicą Reymonta. Dlaczego doświetlenie tych pasów jest konieczne? Sam jestem kierowcą, ale i pieszym i wiem, jak niebezpieczne sytuacje zdarzają się w tym miejscu. Dodatkowe cztery latarnie solarne, które będą samowystarczalne energetycznie i będą ustawione w miejscu, gdzie przez większość dnia dociera światło, co pozwoli je efektywnie ładować. Pozwolą one na zwiększenie widoczności pieszych w tym miejscu, a przez to zwiększenie komfortu przejazdu i przede wszystkim bezpieczeństwa. Zmniejszy się liczba groźnych potrąceń i niebezpiecznych sytuacji. Zadbamy tym samym o bezpieczeństwo każdego z nas, który przechodzi przez to miejsce i przejeżdża przez to miejsce będące jednym z centralnych w naszej okolicy. Jeszcze raz zachęcam.